Patrzcie, on już mnie widział, ale poszedł. Zerknął tylko. I jest tu. Trawkę będzie jadł. Ja już go dobrze znam. O! Schodzę z rowerka. Damy mu malutki przysmak. Powinien, się, powinien być zadowolony malutki. To ja. <laughs> Maluszku. To ja. O, patrzcie, patrzcie. Wyczuję coś? Wyczuję coś, malutki? Proszę. O. <laughs> Maluszku. Jak rozgryza. Maluszek. Zjadłeś? No. Pluszaczku. Mamy tu pluszaczka. Patrzcie. Patrzcie się na nas. Mały pluszaczek. Przyjaciel. Czeka na nas. Oddawaj moje słuchawki.